Cześć! Dziś mam ze sobą taki oto switch Mikrotika. Jest to switch wyposażony w osiem dwa i pół gigabitowych portów LAN oraz dwa dziesięciogigabitowe porty S F P plus. Ten switch może działać pod kontrolą mikrotikowego Router O S i może pełnić też rolę routera. Jak to urządzenie poradzi sobie w roli zwykłego zarządzalnego switcha? Czy sprawdzi się w roli routera? Na te pytania odpowiem w tym filmie. Na początek jednak szybkie przypomnienie, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował kanał. dwa i pół gigabitowa sieć LAN staje się coraz bardziej powszechna i popularna. Wiele współczesnych płyt głównych komputerów stacjonarnych jest już wyposażonych w dwa i pół gigabitowe porty LAN. Karty sieciowe dwa i pół gigabita są już naprawdę tanie. Wiele routerów jest wyposażonych w przynajmniej jeden port dwa i pół gigabita. No i wreszcie dostawcy internetu zaczynają oferować łącza o prędkości przekraczającej gigabit. dwa i pół gigabitowa sieć staje się powoli standardem. Najważniejsze jednak jest to, że przejście na dwa i pół gigabita nie wymaga wymiany kabli. dwa i pół gigabita powinno działać po starych kablach kategorii pięć E. Tego samego, no niestety nie można powiedzieć o dziesięciu gigabitach. Jeśli chcecie mieć dziesięć gigabitów po miedzi, no to musicie mieć kable kategorii wyższej niż pięć E. I to potrafi być bardzo problematyczne, bo mało kto może pruć ściany i wymieniać stare kable. Do tego dwa i pół gigabita nie jest jakoś szczególnie prądożerne w porównaniu do poprzedniego gigabitowego standardu. dziesięć gigabitów po miedzi jest jednak bardzo prądożerne, a switche i miedziane wkładki S F P plus potrafią się naprawdę bardzo mocno grzać. Największym kosztem, e, przy przejściu na dwa i pół gigabitową sieć są jednak switche. Używanych praktycznie nie ma na rynku, a nowe z normalnej polskiej dystrybucji, a nie gdzieś tam od Chinola, są dość drogie. Rozwiązaniem może być tutaj zastosowanie dwa i pół gigabitowego switcha jedynie do tych urządzeń, które potrzebują szybszej transmisji danych i same mają też dwa i pół gigabitowe porty. Pozostałe urządzenia mogą przecież spokojnie dalej łączyć się po gigabicie. I właśnie ja zamierzam w taki sposób wykorzystać tego switcha Mikrotika. Ma on tylko osiem portów LAN, dużo mniej niż mam gniazd LAN w domu, więc nie ma możliwości, żebym podpiął do niego wszystko, co mam w domu. Natomiast gdybym chciał kupić nowego dwudziestoczteroportowego switcha, dwa i pół gigabitowego i zarządzalnego, no to musiałbym wydać na niego prawie dwa tysiące złotych brutto. To urządzenie nowe kosztuje niecałe osiemset złotych brutto. Ja kupiłem tego switcha używanego za jedyne czterysta złotych. Ten C R S trzysta dziesięć myślnik G plus dwa S plus I N ma w nazwie C R S, czyli Cloud Router Switch. To router w nazwie oznacza, że to urządzenie może pełnić również rolę routera i może pracować pod kontrolą mikrotikowego Router O S. Ale jak ktoś ma potrzebę, no to można go przełączyć tak, żeby korzystał z dużo prostszego Switch O S.
Z trybem routera w tych switchach Mikrotika z serii C R S było dotychczas średnio, a czasem nawet bywało bardzo kiepsko. Skrajnym przykładem jest tutaj C R S sto dwanaście, który bez fast tracka był w stanie w nacie wyciągnąć lekko ponad, uwaga, dziesięć megabitów. No co jest wartością, można powiedzieć sobie szczerze, po prostu żałosną. Jestem dlatego ciekaw, jak ten C R S trzysta dziesięć sprawdzi się w roli routera. Do czego może być przydatna taka funkcjonalność routera w switchu? No w skrajnych przypadkach, jak na przykład padnie wam jakiś główny router, no to taki switch, który może tymczasowo przejąć rolę routera, może wam po prostu uratować tyłek. No bo jeśli nie macie zapasowego, normalnego routera na podmianę, to takie coś jest lepsze niż nic. Ten konkretny model C R S nie obsługuje sprzętowego wspomagania N A T, więc nie można się tutaj spodziewać jakichś dużych prędkości, bo natowanie będzie tutaj musiał ogarnąć w całości procesor, który nie jest jakiś super wydajny, no i nie został przewidziany de facto do tego celu. Warto też wspomnieć, że ten switch ma niektóre funkcje warstwy trzeciej. Dokładne dane odnośnie możliwości sprzętowych switchy Mikrotika możecie znaleźć na odpowiedniej stronie internetowej producenta. Ta strona jest podlinkowana w opisie filmu. Warto jeszcze wspomnieć o tym, jak na papierze wyglądają możliwości tego konkretnego urządzenia oraz jego cechy wewnętrzne i zewnętrzne. Jak popatrzycie sobie na schemat blokowy, no to widać, że sercem urządzenia jest po prostu jeden S O C, czyli System on a Chip. No i w tym jednym chipie o oznaczeniu dziewięćdziesiąt osiem D X dwieście dwadzieścia sześć S mamy wbudowanego switcha oraz procesor, który steruje całością. Procesor wbudowany w ten S O C to trzydziestodwubitowy dwurdzeniowy ARM taktowany częstotliwością osiemset megaherców. Switch ma do dyspozycji trzydzieści dwa megabajty pamięci flash oraz dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci RAM. Na obudowie oprócz ośmiu dwu i pół gigabitowych portów LAN i dwóch dziesięciogigabitowych portów S F P plus mamy jeszcze port U S B dwa zero, jest też gniazdo zasilania. Switch może być zasilany napięciem od osiemnastu do pięćdziesięciu siedmiu woltów. Niestety, jak widzicie, nie mamy tutaj żadnego wyjścia czy wejścia zasilania P O E. Brak możliwości zasilenia przez P O E wynika najprawdopodobniej z dość dużego maksymalnego prądu pobieranego przez to urządzenie. Maksymalny pobór prądu podawany przez producenta wynosi dwadzieścia jeden watów i to jest bez wkładek S F P. Po zamontowaniu wkładek S F P może on wynosić maksymalnie trzydzieści cztery waty. Oczywiście to są wartości maksymalne. Później sprawdzę, jak wygląda rzeczywisty pobór prądu przez to urządzenie. Wysoki pobór prądu wiąże się też z ciepłem, no i tutaj niestety switch wyposażony jest w wentylator, który no tutaj jest z tyłu. No i ten wentylator podczas włączania urządzenia potrafi być dość głośny. Później jednak jest dużo, dużo cichszy i nie zdarzyło mi się, żebym słyszał go podczas normalnej pracy urządzenia. Tylko że ja tutaj nie miałem podpiętych więcej niż dwóch portów LAN oraz miałem tylko jedną optyczną wkładkę S F P plus.
Jeśli chodzi o sposób zamocowania switcha, no to można go albo potraktować jako desktopowego switcha, trzeba jedynie sobie od spodu tutaj przykleić nóżki w odpowiednich miejscach. Ten switch można też zamontować w szafie rack, tylko najpierw trzeba zamocować do niego sobie takie, e, mocowania do szafy rack dziewiętnaście cali. Urządzenie jest też na tyle wąskie, że zmieści się w dziesięciocalowej szafce rack. Można też zamontować dwa takie urządzenia obok siebie w dziewiętnastocalowej szafce rack. Natomiast w obu tych przypadkach, czyli jakbyście chcieli zamontować dwa urządzenia obok siebie albo zamocować je w szafie rack dziesięć cali, to potrzebujecie specjalnego zestawu montażowego, no i ten zestaw jest sprzedawany osobno przez Mikrotika. Przejdźmy wreszcie do testów tego urządzenia. Na początek, jak wyglądało samo stanowisko testowe. Switcha podpiąłem za pośrednictwem dziesięciogigabitowych optycznych wkładek S F P plus bezpośrednio do swojego C C R A dwa tysiące cztery. Do C C R A za pośrednictwem dziesięciogigabitowego kabla D A C mam wpięty też serwer, na którym jest OpenSpeed Test i na którym w razie potrzeby mogę odpalić iPerfa. Do zasilania switcha wykorzystałem zasilacz laboratoryjny, napięcie na zasilaczu ustawiłem na dwadzieścia cztery wolty. Zasilacz ten ma możliwość pomiaru prądu i mocy pobieranej przez urządzenie. Do switcha podpiąłem komputer, którego ekran nagrywałem podczas testów. Testy wykonywałem z komputera do C C R A za pomocą mikrotikowego bandwidth testa. Oczywiście chodziło o to, żeby testowane urządzenie jedyne, jedynie przerzucało ruch, tak, a generowanie ruchu, e, odbywa się na komputerze oraz na C C R-ze. Na początek przeprowadziłem testy urządzenia w podstawowej roli przewidzianej przez producenta, czyli no po prostu w roli switcha. Oczywiście tutaj nie spodziewałem się wyników innych niż, y, po prostu zamknięcie tego dwu i pół gigabitowego portu LAN, no bo cały ruch jest tutaj obsługiwany przez switch chip, więc no procesor de facto tutaj powinien się nudzić. Zaskoczenia oczywiście nie było, switch bez problemów przewalał te dwa i pół gigabita zarówno przy wysyłaniu, jak i przy pobieraniu, a obciążenie procesora było bliskie zeru. Cały ruch ogarniał switch chip. Dodatkowo zrobiłem tak, że ustawiłem na bridge filtrowanie V LANów i dodałem V LAN dwieście jeden, który u mnie w domu akurat robi za, e, V LAN do zarządzania wszystkimi sprzętami. Później ustawiłem roztagowanie tego V LANu na jednym z portów miedzianych, a na porcie S F P plus on był on nadal tagowany. No chciałem po prostu sprawdzić, czy switch chip bez problemów poradzi sobie z tagowaniem i roztagowywaniem ruchu. Tutaj oczywiście też nie było zaskoczenia i otrzymałem pełną przepustowość portu. Na koniec testów funkcji switcha sprawdziłem działanie całości jednocześnie z dwoma komputerami, komputerem stacjonarnym oraz swoim laptopem. Po co? No chodziło o to, że chciałem całość obciążyć pięciogigabitowym ruchem, no po prostu z dwóch portów dwa i pół gigabita. Tutaj również otrzymałem pełną wydajność. Po przetestowaniu urządzenia funkcji normalnego zarządzalnego switcha przyszła pora na dużo ciekawszą część testów, czyli na sprawdzenie, jak ten C R S spisze się w roli routera, czyli jaka będzie wydajność, kiedy C R S będzie miał natować ruch. Tak jak wspomniałem wcześniej, urządzenie nie obsługuje sprzętowego wspomagania N A T. Jedyne, na co tutaj możemy liczyć, no to zwykły mikrotikowy fast track.
Żeby przeprowadzić testy wydajności N A T na tym urządzeniu, skonfigurowałem tego switcha w sposób, no, można powiedzieć, standardowy dla routerów Mikrotika, które testowałem do tej pory. Dodałem tutaj domyślne reguły firewalla, no żeby wyniki po prostu testu były porównywalne z y, moimi testami innych routerów Mikrotika. A jako port WAN ustawiłem tutaj port S F P plus, który był połączony bezpośrednio z C C R M dwa tysiące cztery. Na początek wykonałem testy z włączonym fast trackiem i tutaj było dość duże zaskoczenie, bo otrzymałem prędkość przekraczającą gigabit. Prawie jeden przecinek dwa gigabita przy pobieraniu i lekko ponad jeden przecinek jeden gigabita przy wysyłaniu. Co dziwniejsze, z włączonym fast trackiem procesor nie był obciążony w stu procentach. Po wyłączeniu fast tracka prędkości oczywiście zmalały. W pobieraniu było to około czterysta trzydzieści megabitów na sekundę, a w wysyłaniu jakieś czterysta sześćdziesiąt megabitów na sekundę. Dziwniejsze jednak było to, że przy pobieraniu jeden rdzeń procesora praktycznie się nudził, a drugi był obciążony w stu procentach. Żeby w pełni przetestować wydajność tego urządzenia, przeprowadziłem jeszcze testy wydajności WireGuard. No i tutaj też było dość dobrze, około dwieście megabitów w pobieraniu i ponad sto sześćdziesiąt megabitów w wysyłaniu, no to całkiem przyzwoite wyniki jak na Switcha. No i tutaj zarówno podczas testów pobierania, jak i wysyłania w tym WireGuardzie procesor urządzenia był obciążony na sto procent. No i jeszcze oczywiście był też włączony tutaj Fast Track w nacie. Jeśli chodzi o pobór prądu przez urządzenie, no to niestety nie jest on mały. Z jedną dziesięciogigabitową wkładką optyczną S F P plus oraz podłączonym jedynie jednym portem dwa i pół gigabita pobór prądu wynosił prawie trzynaście watów przy natowaniu ruchu. Jak włożycie dwie wkładki S F P plus i podłączycie wszystkie porty LAN, no to możecie się spodziewać, że ten pobór prądu będzie większy. Podsumowując testy tego urządzenia, to powiem Wam, że jest to całkiem przyzwoity sprzęt, choć jak na mój gust jest nieco za drogi jak na to, co oferuje. Jak dobrze poszukacie, to nowego tego C R S-a trzysta dziesięć myślnik osiem G plus dwa S plus I N da się kupić poniżej ośmiuset złotych brutto. T P-Link o chyba zbliżonych możliwościach to koszt nieco wyższy, no bo prawie tysiąc złotych. Sęk w tym, że bezpośrednio u Chinola można kupić ośmioportowe dwu i pół gigabitowe switche, co prawda z jednym portem S F P plus, ale w cenie poniżej trzystu złotych. Według Chinola są to switche zarządzalne z obsługą V LANów i innych bardziej zaawansowanych funkcji. Oczywiście do zastosowań biurowych czy firmowych switch nieznanej firmy bez wsparcia, z potencjalnymi dziurami w oprogramowaniu nie wchodzi w grę. Ale do zastosowań domowych, kiedy taki switch będzie za natem, kiedy odetniecie mu dostęp do internetu, może być to warte rozważenia. Swoją drogą to zastanawiam się, czy nie przetestować jakichś tanich, zarządzalnych switchy od Chinola. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. W każdym razie ten C R S trzysta dziesięć myślnik osiem G plus dwa S plus I N to bardzo dobry zarządzalny switch i dobrze sprawdzi się w tej roli. W niektórych zastosowaniach wadą może być jedynie obecność tego wentylatora, którego no, zazwyczaj nie słychać, ale jak już się uruchomi na pełnych obrotach, to potrafi być bardzo głośny.
Co do funkcjonalności routera, no to przy włączonym fast tracku można by tego C R S-a od biedy używać jako routera, no ale to przy już maksymalnie gigabitowym łączu internetowym. W każdym razie dla wielu osób na pewno ta funkcjonalność routera może być dość ciekawa, no bo chodzi tutaj o to, że macie możliwość backupu na wypadek awarii głównego routera. Jak macie, nie wiem, główny router Mikrotika, tak, jest nim na przykład jakiś, nie wiem, cztery tysiące jedenaście albo pięć tysięcy dziewięć, no to taki C R S może wam spokojnie robić za backupowe urządzenie właśnie na wypadek awarii tego głównego routera. Tylko oczywiście pamiętajcie, róbcie backup konfiguracji głównego routera, no bo jak macie taki backup, no to można wtedy łatwo taką konfigurację przenieść na tego C R S-a. No tak jak wspomniałem, C R S super wydajności nie będzie mieć, ale jakaś tam kilku, kilkunastoosobowa firma może być przez to uratowana, no bo jeśli firma ma paść, paść, na szczęście nie działać przez y, dzień, dwa na przykład, bo router padł, no to lepszy jest taki C R S jako backupowy router niż całkowity brak routera. Czy polecam to urządzenie? Jak najbardziej tak, tylko że tak jak wspomniałem wcześniej, uważam, że cena jest nieco za wysoka, natomiast sam sprzęt jest bardzo dobry. No i właściwie to by było tyle, jeśli chodzi o testy tego switcho routera. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że dowiedzieliście się z niego czegoś przydatnego. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał, o ile jeszcze nie jesteście subskrybentami. Przypominam też, że macie możliwość wsparcia mnie przez kupno kawy. Link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli macie jakieś pytania, czy może zauważyliście w tym filmie jakieś błędy, to oczywiście piszcie w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.